Witam serdecznie. Tomasz Domański, Agrosimex. Zapraszam na komunikat jagodowy. Dziś bardzo wietrzna pogoda, ale dosyć ciepła. Jesteśmy w okresie przedświątecznym, więc warto jeszcze przed świętami zajrzeć na plantację truskawek. Co się dzieje w chwili obecnej na plantacjach truskawek? Jesteśmy dzisiaj w województwie mazowieckim. Chciałem Państwu pokazać, jak tutaj wygląda wegetacja, no i jakie zabiegi należy podjąć teraz jeszcze w tym momencie na plantacjach. Dużo wiatru w ostatnich dniach, wyższe temperatury, trochę pogoda uniemożliwia wykonywanie zabiegów. Niemniej jednak zachęcam Państwa do przeprowadzenia lustracji na plantacjach, tak aby zobaczyć, co się dzieje w tej chwili, jak wygląda wegetacja. Ja robiąc lustrację, nie tylko tutaj w województwie mazowieckim, ale też w innych województwach, dostrzegłem kilka problemów, z którymi trzeba teraz jeszcze przed świętami podjąć walkę. Przede wszystkim zacznę od szkodników. Proszę Państwa, byłem nie tak dawno w województwie dolnośląskim. Tam wegetacja jest już troszeczkę do przodu względem województwa mazowieckiego i widzimy też dużo większą presję szkodników. Jest już problem z przędziorkami, jest tych przędziorków dosyć dużo, zarówno na plantacjach tradycyjnych, bez przykrywania tych uprawianych w gruncie, ale również na tych plantacjach, które są prowadzone na zagonach. Jest dużo przędziorków i na takich plantacjach trzeba wykonać zabiegi zwalczające tego szkodnika. Tutaj na tej plantacji widzimy dopiero pojedyncze szkodniki, są już pierwsze przędziorki, ale niemniej jeszcze nie jest to zagrożenie tak duże, żeby wykonać tutaj zabieg. Dlatego należy podjąć lustrację, zobaczyć, ile tych przędziorków jest na Państwa plantacjach, a następnie zaplanować zabiegi. W przypadku, kiedy będzie tych przędziorków już dosyć dużo, polecam na wykonanie zabiegu mieszaniną Ortusu z Nissuronem. Taka mieszanina na tą chwilę będzie najbardziej optymalna. A dopiero w późniejszych fazach, w późniejszych etapach wegetacji będzie można zastosować Koromite. Proszę Państwa, oprócz przędziorków na pewno również mączniak. Bardzo duża presja tej choroby na jesieni spowodowała, że mamy tą presję również teraz wiosną. Będziemy mieli presję mączniaka na pewno w tym sezonie. Dlatego warto już zabezpieczać plantację przeciwko mączniakowi. Jakie zabiegi? No tutaj na takich plantacjach jak ta, gdzie ten wzrost, ta wegetacja jeszcze nie jest tak zaawansowana, można skorzystać z preparatów siarkowych, ASX Miriol, Microthiol.
Można też użyć już takich preparatów jak Zato, Discus, czy też przy wyższych temperaturach, na plantacjach bardziej rozwiniętych, na plantacjach okrywanych, na zbiór przyspieszonych, warto zastosować Nimrod czy też Penkonę. Także wachlarz produktów jest szeroki, na pewno trzeba tutaj dostosować te produkty do fazy rozwojowej oczywiście roślin. Mączniak to jedno, ale również na wiosną nie zapominajmy o plamistościach liści. Na plamistości liści najbardziej odpowiednim preparatem w tej fazie rozwojowej na pewno będzie Nordox. Nie bójmy się używać tej miedzi, stosujmy tą miedź dosyć często, jak to jest możliwe, zabiegi co około 10-14 dni, Nordoxem w dawce 1,33 kg na hektar. Proszę Państwa, co oprócz tego? Z pewnością są plantacje, które ucierpiały po zimie, są plantacje, które dosyć mocno są przemarznięte i warto takie plantacje już zasilić dolistnie, aby poprawić wigor roślin. Do tego celu warto wykorzystać maral do lepszej stymulacji roślin, żeby te rośliny lepiej zregenerowały ewentualne uszkodzenia po zimie. Na pewno ten nawóz będzie bardzo adekwatny. W momencie, kiedy nie mamy uszkodzeń, a chcemy troszeczkę podpędzić nasze rośliny, tak jak tutaj możemy zastosować w tej chwili azofol. Do azofolu możemy dołożyć rosaliw zielony, czyli ten zrównoważony. Myślę, że to będzie takie nawożenie stymulujące do lepszego wzrostu te części nadziemne roślin. Mamy troszeczkę wilgoci w glebie po tych deszczach, które mieliśmy wiosną. Niemniej jednak na zagonach czy też na glebach lekkich warto już pomyśleć o fertygacji. Dosyć dużo wietrznych dni spowoduje, że ta gleba będzie się szybko osuszała. Więc warto pomyśleć o tej fertygacji i do fertygacji w tej chwili można by zastosować Pekacid bądź też Rosasol 8-50-12, czyli nawozy z przewagą fosforu, ale również warto zastosować do fertygacji kwasy humusowe, czyli rosa humus, tak aby odpowiednio zadbać o tą strukturę naszej gleby, poprawić te warunki wodno-powietrzne w glebie, aby ten system korzeniowy mógł prawidłowo rosnąć już od wczesnej wiosny. Nawożenie pogłówne. Proszę Państwa, warto już w tej chwili rozpocząć to nawożenie nawozami z przewagą oczywiście potasu, fosforu, a z mniejszą ilością azotu, tak żeby tego azotu wczesną wiosną nie dawać zbyt dużo roślinom. Chodzi o to, żeby te rośliny nam zbyt mocno nie poszły w liście, żeby ten wzrost wegetatywny nie był zbyt bujny, ponieważ później w trakcie sezonu będzie utrudniona ochrona. Z takich plantacji na pewno będzie dużo gorzej zrywać owoce. W tej chwili chodzi o to, żeby zasilić te owoce tą minimalną dawką azotu, tą dawką startową. Dlatego warto Zastosować tutaj nawozy takie jak Rosafert 12 12 17, Rosafert 5 12 24, Yaramila Complex. I nie stosujmy tych nawozów w bardzo dużych ilościach. 150 do 200 kg to są optymalne ilości, jakie należy teraz wiosną zastosować. Oprócz tego możemy zastosować tutaj taki nawóz jak Algasoil. Jest to nawóz granulowany na bazie alg morskich. Nawożenie mineralne jest bardzo ważne. Nawóz ten na pewno poprawi tutaj stosunki wodno-powietrzne w glebie, poprawi też strukturę naszej gleby, a przy okazji będziemy mogli obniżyć dawkę nawozów mineralnych. Dlatego takie nawozy właśnie jak Algasoil bardzo fajnie sprawdzają się w uprawach jagodowych, stosowane już wczesną wiosną. Jeżeli chodzi o typowe nawozy azotowe, takie jak saletry wapniowe na przykład, będziemy polecali dopiero od momentu kwitnienia roślin. Kilka słów jeszcze o zabiegach herbicydowych. Proszę Państwa, jeżeli chodzi o herbicydy doglebowe, to w tej chwili już jest raczej dosyć późno, żeby stosować na przykład Devrinol. W momencie, gdzie plantacje jeszcze są o mniej zaawansowanej fazie rozwojowej niż ta, można by było zastosować Devrinol łącznie z Remixem, ale już w niższych dawkach. Na tych plantacjach w tej chwili możemy stosować Select Super, Camvin, czyli graminicydy do zwalczania chwastów jednoliściennych. W przypadku plantacji prowadzonych na zagonie, gdzie chcemy usunąć chwasty pomiędzy zagonami, tu na pewno dobrym rozwiązaniem będzie Spotlight, tak aby po prostu wypalić wszystkie chwasty w międzyrzędziach. Proszę Państwa, na dziś to wszystko. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne komunikaty jagodowe.